dwadzieścia sześć, sto jedenaście,
To komu się to kurwa za to płaci?
Dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. Dom na głośno mówiący i dom ci ten.
Nie, bo my się będziemy śmiać.
A, cio!
Nie wiem się. Śmiamy się dopiero potem.
Yy, tak, chciałem rozmawiać z kimś, kto jest odpowiedzialny za odśnieżanie.
Jaka miejscowość?
Jabłonka.
Ja, to w takim razie jeszcze zapytam, która część Jabłonki, jaka ulica?
Yy, okolice stadionu.
Stadionu, to już momencik, już sobie to sprawdzę.
Włącz nagrywanie.
A czemu?
E, dzień dobry, ja się chciałem zapytać, kto odpowiada za odśnieżanie Orlika.
Orlika?
Tak.
Nie wiem, naprawdę. A kto dzwoni?
A tutaj właśnie, bo tutaj odśnieżamy, no i tak się chciałem zapytać.
No to znaczy, wie pan, szczerze mówiąc, przy akcji, yy, przy ustalaniu nie było o tym w ogóle żadnej dyskusji, no bo nie wiem, czy można tam jakimś sprzętem wjechać?
A no właśnie nie wiem, nie wiem.
Także, także po prostu ja myślę, że, że, że tutaj trzeba jakoś ręcznie chyba odśnieżać, chyba że jakaś mała maszyna, nie wiem, no naprawdę zaskoczył mnie pan.
Aha, no dobrze, no dobrze, to tylko tyle chciałem wiedzieć. Dziękuję, do widzenia.
<laughs>